Tutaj mam, e, e, przepraszam, raczej e, cześć widzowie, dziś e, mamy wideo z YouTube'a do wysłane do mm, strony w w w kropka jaś and mario world kropka com i e, e, sklep e, e, będzie tam odbierany e, za, e, od pierwszego sierpnia, jak, jak dostępne będą nowe zestawy i no jeszcze nowe zestawy startowe, takie starty tylko z, z figurki są, będzie napisane, że na pudełkach te figurki całe są sprzedawane osobno. Więc w tym wideo prześlę to do strony do internetu, więc będzie dostępny ten film. Mm, Okej. Tutaj mam Bowser Makręka z pierwszego stycznia dwadzieścia cztery. Oto się prezentuje chyba, może się prezentować tak jak pierwszy film, co jest osiemdziesiąt, e, raczej nie osiemdziesiąt, to, to było kłamstwo. No, no tu mamy tutaj Bowser e, taki kar e, z roku e, e, i miesiąca już mówiłem, pierwszy stycznia dwadzieścia cztery premiera. Tutaj jest Bowser. Tu jest jego skorupa. Tutaj wystąpi jego środek. Ups, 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 ups. E, mm, e, przepraszam, e, raczej... E, <laughs> tak jak w kinie. Okej, tutaj są takie przytrzymanki. O, to się prezentuje bardzo dobrze. Przepraszam was, bo trochę za cicho powiedziałem. Tutaj a nie możecie sobie zrozumieć, ale on ma takie ręce, jakby taki e, prawdziwy smok. Lub nie jest prawdziwym, e, raczej przepraszam, jest żółwiem, ale żółw wygląda tak jak chyba Bowser, bo Bowser ma skorupę, a on się chowa tak jak żółw. Czyli jestem żółwem niepokonanym w życiu. Okej, <laughs> okay, no to e, chyba będzie fajniej. E, Myślicie, e, ma tata no, mówi, że ma słaby kanał Maciej M. Classic, więc e, możecie tam wejść i zobaczyć, że filmów nie chcę powiedzieć.
Yy, nie chcę powiedzieć, yy, nie chcę powiedzieć, bo to informacja o moim kanale. Yy, nie macie M Classic, tylko yy, jakby tam było napisane M Classic. Co jest jego praca? Ma na imię M Classic. E, jakby to niewielkie, ale chciałabym mieć tak, ma ja Mario World, coś tam były napisane. A może być więcej literek od tego Maciej M Classic. E, e, raczej M Classic. Więc ma na imię M Classic. Więc... E, nie wygłupia się! A, to jest... O Jezu! Mm. Więc przejdźmy do czegoś lepszego. Kierownica odpadła. Więc przejdźmy do czegoś jeszcze lepszego. Więc oto jest kod kreskowy w Bowser Maker Car. I sam w samochodzie. Zestaw rozszerzający. To jest taki samochód. Rozprezentuje się tak, że jak robisz o tak, to klakson. A nie wiecie dlaczego? Jak to zrobiłem? Więc zobacz. Cześć. Jak tutaj jest taki kod kreskowy i kierownica, to potem pyk na, na pomarańczowej i potem robi pip, pip. No to zobaczcie. Okej, next time. Przejdźmy do czegoś ekstremalnie lepszego.
Świetnie. Um, mm, e, raczej e, to e, może e, e, to nie jest takie zdjęcie chyba, że przejdźmy do czegoś lepszego, jeszcze bardzo lepszego. Więc możemy zaraz przejść. A to możemy zaraz kontynuować. Więc może być zdjęcie, że e, Luigi z lustrem i Peach mogą tak e, jechać? E, napiszcie mi e, w komentarzach, co jest lepsze. I więc ja wybiorę, jak jest najlepsze i stwierdzę to i zrobię inną podkładkę niż tą. Więc przejdźmy do czegoś jeszcze bardziej lepszego. Takie, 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 takie. Next time. Więc to jest Super Mario kierujący samochodem Bowsera. A więc od pierwszego stycznia dwadzieścia, więc dwadzieścia pięć się pojawi Mario Kart. I jeszcze inne karty dla innych osób, więc ale już mi się nie zgadza, że ten zestaw rozszerzający z takim numerem nie nadaje się do dwadzieścia pięć, bo to jest dwadzieścia cztery. Nie nadaje się jednak. O, oj, wypadło mi coś. Ciągle ten film jest urwisowaty. No ktoś mi pokazywał przed kamerą, nie można tego, ale ja to robię, bo ja nie chcę, żeby mój tata tak pokazywał mi.
Nie! Nie, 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 to nie było, o czym wymyśleliście. To ten Mario kierujący w samochodzie. Więc to ja. No to Mario. Ale nie wiecie, że na pudełku wykrywało się bomby, to nie wiecie, jak strzelać? Nie wiecie, fanowie moi. Otwieracie bagażnik. To jest Bowser. I to jest King of the Koopas. Więc lepsze są te światła. A po co? I dlaczego? To. Tutaj są takie coś, może pies? Jest światła, a tutaj ikonka Bowsera. Widzicie? Jak obracam tym klaksonem, to był ikonka Bowsera, bo, to, bo w instrukcji było tak, że pip, pip, bo to jest połączone razem. A bez tego można o tak, a bez tym o takie coś, to takie. I'm eleven and you know. Official number block. Official number block. Continue. You have the virus with your epic computer. Sorry, you can singing the one for it. You know? Oh no, I exceeded the virus. E, to nie dla was misja pięć Luigi, tylko dla Mario.
By... O! Więc mi się coś nie zgadza e, z szybą, bo szkoda jakby miał dach, a tylko malutka szyba. Tak, to muszę łatwo się zbić. Szpital. Mm, jakoś to mogę naprawić, tą szybę. Okej, to może gdzieś bez szyby, bo zbiła się. Ale teraz już jest szyba, bo pokazałem tylko. I tutaj kot pieskowi od Bowsera. Mm-hmm, mm, mm, Nasz bohater ma rozładowaną baterię. E, więc e, wrócę e, później do Was. No więc trzy, dwa, jeden, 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 trzy, dwa, jeden. Odliczanie czasu. Figurki sprzedawano. No siemka, siemka, siemka. A wiecie, jak się boi Mario do głośnego dźwięku? To chyba... Ojej, moje bębenki! I moje bębenki też. No i dziewiętnaście procent to mało, bardzo, bardzo mało. Ty, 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 ty. I do ostatnia konkurencja, co wystąpi w tym filmie, to ma na imię. Przejdźmy do czegoś ostatniejszego, najlepszego. Więc wygląda to tak.
Więc to Bowser. Eee, eee, ojej, strzeli źle. Może to? Tak jest lepiej. Więc dzisiejszy film będzie przecięty na trzy, na trzy rozmowy. I to jest. To Bowser stoi i się cieszy i puszcza bomby ze złością na Mario. No, co? Co jest grane? O, ta bomba. Więc super jechanie to będzie nasza ostatnia broń, którą pokażę wam w tym filmie. Szybko super jechanie. Więc zrobię tak, tak. I do zobaczenia do następnego odcinka.